Siemaneczko, z tej strony Gabix. I dzisiaj jesteśmy w Murder Mystery dwa. No i co? Mam nadzieję, że film wam się spodoba. Jeżeli tak, zostawcie łapencję do góry, subskrybujcie mój kanał, pamiętajcie także o dzwoneczku, być na bieżąco z moimi filmami. A ja zapraszam was do słuchania mojej piosenki The Horse is my best friend. Mam nadzieję, że wam się podoba i że już słuchaliście. A my lecimy z tą gierką. Ja wcześniej nagrywałam to, ale no, znowu mikrofon. No wiecie, ja mam pamięć, no, słabą. Ale trudno, ja ogólnie sobie pograć z chęcią mogę w taką giereczkę. Zaraz czekamy. I ogólnie cały czas była ta sama mapa, widzowie, i to jest niefajne. Bo w ogóle ludzie głosowali ciągle na tą samą. Yy, I w ogóle widzowie, jestem chora niestety. No, chora jestem. A ja nagrywam dla was. To jest szeryf, to się trzymam za szeryfem. Ja trzymam się za szeryfem, bo to jest lepszy, bo, bo to jest bardzo dobry pomysł. Bo wtedy <laughs> szeryf mnie obroni. Czekaj, czekaj. Czekać trzeba w tej grze. Ktoś się tu zawiesił o sufit. Za szeryfem. Włączmy sobie to. Ucichłam tak sorki, ale no. Kurczę! Nie udało mi się przetrwać. Czekamy, spektatujemy. Nie no, ten gość się tak łatwo dał, serio? Że ona jest dobra bardzo. Ona wcześniej trzy razy wygrała. Czekajcie, muszę coś zobaczyć w shopie. Mm. Nie wiem, gdzie to może. Nie, nie, bo ja się zastanawiam, bo dużo osób ma taki miecz ten tęczowy i nie wiem, skąd oni go mają. Już nie aż tak dużo. To, co tutaj dziewczyna ma na pewno. I chyba ta, ta dziewczyna ma. Tak, nie. Jest inny. Ona ma chyba ten, co ja. Nie, inny. To jednak nie, bo mi się wydawało. Ale wcześniej jeszcze jakaś dziewczyna miała taki na pewno. No czemu?
No ludzie, ja proszę, dajcie mi chociaż dwa raz być szeryfem albo mordercą. Proszę. Czemu ten gość ciągle za mną? Dzięki. Dziękuję bardzo. Temu oto panu. Nawet się gra dobrze nie zaczęła i już zostałam załatwiona. Dobra. Spektatujemy. To on jest mordercą, czy to ktoś jeszcze inny? Bo mi się wydaje, że to on. Jak patrzyłam, to on mnie chyba załatwił. To się dziwię, czemu on tamtej dziewczyny nie załatwił. Ci powiedziałam, że ona chyba, albo ona jest szeryfem. Tak. Ale jednej osoby jakby nie załatwił, a wchodzili razem w ogóle. No i nie załatwił. Dziwne bardzo. Może razem grają czy coś, ale nie wiem czemu. Dobra, czekamy. Widzowie, bo jak mówiłam wcześniej, jestem chora. Zostawcie dużo łapeczek do góry, żebym wyzdrowiała. Jeszcze jedną osobę muszę załatwić. Tamtą co jest tam na dachu chyba, tak? Tak. On udaje chyba, że on nie jest. Nie masz cela, gościu. No. Jak się kręci, panie. Skąd on ma tego Mikołaja? Ja też chcę takiego Mikołaja. Już jest po Mikołajach. Już jest po świętach. To walentynki. Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy już macie dla kogoś walentynkę. Bo ja wam zdradzę, że ja mam jak dla kogoś walentynkę, no. Muszę, jestem ciekawa, czy, te, czy na tego traila da się wejść. Nie.
Bo już myślałam, że da się od tego traila zahaczyć. Radio. I po co komu y, to radio? Jeszcze za tyle robuxów? Yeah, w końcu. Yeah, widzowie, tak byłam mega cicho i tak się chciałam mega skupić, ale mi się udało. Pierwszy raz jako morderca w ogóle wygrałam, serio. Sorry, że tak było mega cicho i to tak ten, yy, <laughs> pewnie to nie było fajne, ale chciałam się skupić, żeby te pozałatwiać ludzi.
Miejsc pracy. Dajcie. Ta mapa właśnie cały czas była. No ale no dobra, niech będzie. No bo w sumie to chcę. I tak będzie tam ta mapa, ale ona cały czas była naprawdę. Ta, ta mapa była cały czas. To nie fajnie. Czekamy na kolejną rundkę. Może będę szeryfem? <coughs> Ale jednak szeryf ma prostsze zadanie, bo um, musi tylko jakby jedną osobę załatwić y, i nikt nie może zdobyć, y, y, nie może być jakby y, mordercą, jakby zabrać tego noża. Y, a morderca musi jednak pozałatwiać wszystkich i nie dać się jeszcze załatwić samemu. Ta dziewczyna też jest podejrzana dla mnie, więc ja w nią wejdę sobie. Nie no. Czekamy. Jeszcze sobie zagramy może jedną rundkę. No, ale zajmę się zbieraniem coinów. To jest dobry pomysł. Jeszcze nikt chyba nie został załatwiony. On jest. Tak, on jest na pewno. Tylko on tam był z tamtą dziewczyną. No dobra, widzowie, ja myślę, że jednak kolejnej rundki nie zagramy. Myślę, że to dzisiaj będzie już na tyle. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. A ja się z wami żegnam. Czekajcie. Czy miałam rację, to jest morderca? Tak, to jest mordercą. Nie, on nie jest. No dobra, widzowie, ja się z wami żegnam. Pa, pa!